Siema, siema M T V, poznajcie mój dom. Tu jest mój sto pięćdziesiąt sypialni, trzydzieści łóżek.
Tu jest salon.
Rzeczywiście tak, tu jest mój salon, właśnie przybywam ze służącymi, goszczę się w pokoju e, dziennym, bo tu jest dobre światło z antresoli i e, bardzo mnie relaksuje wobec tego.
Tu robisz wiksy. Zobacz, jaki ma fajny sufit.
No, przyjaciele wokół rozgaszczają się. Generalnie jest chill, fajnie, prawda? Ostatnio zatrudniłem sobie firmę designerską, poznacie moją kuchnię, tu przychodzę właśnie y, z moimi partnerkami, robimy sobie śniadanie. To jest telewizor z kolankiem, weź w ogóle. Chciałem, wiesz, tak jak przychodzą do mnie przyjaciele o, z niższego stanu społecznego, to nie chcę ich, wiesz, nie chcę, żeby się czuli gorsi, dlatego taki właśnie telewizor, jakiś Philips z kolankiem właśnie kupiłem, żeby, wiesz, jakby to była jakaś plazma e, z rozsuwanymi oknami, no to wiesz, by się poczuli, mieli takie trochę zdziwko, nie?
Czego masz taką dobrą bekę?
Kurczę, co ja tu robię? Ale wiesz, jest spoko, nie? Także wiesz co, M T V zapraszam do moich kolejnych pokojów.
Już.
Czy pokoi, nie wiem. Od tego dobrobytu mi się wszystko chrzani w głowie. Czego się śmiejesz, służąca?
Ej, ludzie, przyszli.
Zwolnię cię na... Jutro, jutro jesteś zwolniona.
Powinnaś być smutna.
Przecież płaczę w poduszkę.
Zapraszam wycieczki. Neckermann sobie tutaj przechodzi. E, no cóż, taka cena sławy. Idziemy dalej do kolejnych pokoi. Dobrze. Ostatnio zatrudniłem e, impresjonistycznego ar- artystę, który chciał wywiesić mi parę sof na ścianie.
To jest sztuka nowoczesna.
Byłem... To jest sztuka nowoczesna. E, konsultowałem to z moją nauczycielką od woku. Powiedziała, że jest to szatańskie, aczkolwiek nowatorskie. E, no i przystałem na ten projekt. Idźmy dalej.
Chodź M T V, chodź.
Chodź M T V, chodź M T V, chodź. Tutaj obchodzę Wielkanoc. Kwiecień, natura, proszę, oczyszczenia, prawda? Wszyscy się czują, że chcą nowe życie rozpocząć, prawda?
Ej, ale święta nie zawsze są w kwietniu.
Tutaj kroję jajeczko, jak jest Wielkanoc. Czuję się bardzo wtedy odstresowany w towarzystwie moich przyjaciół i służących, bo lubię, kiedy pomagam ludziom.
Ale służące z tobą świętują?
Lubię, kiedy pomagam ludziom. To jest priorytet.
Daniel?
Słucham.
Służące razem z tobą siedzą przy stole na święta?
A chcesz podwyżkę? To nie opowiadaj takich tutaj bzdet mi, proszę. Może jeszcze dostaniesz dużą odprawę, więc proszę, trzymaj język na kłódce.
A dobrze.
Za zębami.
Proszę ciebie, zrób się jutro na ubóstwo. Bardzo cię proszę. Przejdźmy do innego pokoju. Wielkanoc się skończy. Zapraszam, M T V, chodźmy.
Oj, jakie niespodziewane ujęcie! Witam w moim biurze.
Zaparza.
Złapaliście mnie przy pracy, ojej, ojej. Moje biuro. Lubię świeczniki.
Nie?
Słucham? Szefie! Proszę do mnie zwracać szefie!
Panie! Panie!
Panie! Milordzie! Milordzie! Proszę.
Milordzie, z jakiego powodu jesteś sławny?
Słucham. Jestem znany z tego, że jestem znany.
Jak Kim Kardashian.
Jak, jak Jolanta Rutowicz. Pachołku! Proszę się do mnie tak nie zwracać w moim biurze. Pachołku!
Już, dobra.
Bochenka chleba nie otrzymasz.
Ej, panie, ja bym ją zwolniła dawno. W ogóle zero szacunku.
Spierdalaj. Ej!
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Czy jak to tam leci? Chamie, jak się tu pracuje?
Ja.
Kloszardzi znajdą u mnie pracę.
Dziękuję ci, panie.
Teraz przejdźmy do mojego pokoju świątecznego. Tutaj spędzam Mikołajki. Proszę, rozgość się, kloszardzie.
Dziękuję, panie.
Chamko! Chcesz może nalewkę ze świeżego bimbru? Wyprodukowano ją w Bułgarii, w najlepszych winnicach pod... pod y, Bukare... pod Sofią, przepraszam, pod Sofią.
Panie.
Och, te miasta! Słucham cię, Chamko. Zwracaj się do mnie z należytym szacunkiem.
Panie, nalać ci herbaty.
Wybornie. Bierz się do pracy. Nalej mi herbaty. Już! Szybko!
Molestuję pracowników.
Znakomicie. Gdzie jest cukier?
Już podaję, panie.
Cóż szykujesz?
No cukru ci szukam.
Chamko.
Panie.
Milordzie. Pokaż może moją kuchnię.
Kolejną.
Kuchnia jest tak duża, że nie mogę znaleźć cukru.
Zainteresowałem się sytuacją kobiet w indyjskim przemyśle wikliniarskim.
Masz cukier. Dobrze.
Z szacunkiem. Otóż kupiłem ich wyroby. Taki otóż koziorożec.
Ile chcesz cukru, panie?
Prawda? Piękny. Poproszę dwie i trzy czwarte łyżeczki plus... plus
trzysta sześćdziesiąt sto.
plus x do potęgi drugiej i dodaj pięć ziarenek.
Pięć
Przepraszam, to jest jakiś wyimaginowany cukier.
Herbata. Proszę.
Herbata podana, dobrze, proszę mnie napoić.
Panie.
Chamie, napój mnie. Napój mnie. O, o, parzy, parzy! Gorące! Jesteś zwolniona. Na pięć minut.
Znowu mnie klepnął w tyłek.
Na pięć minut jesteś zwolniona.
To idziemy się ruchać?
Tak. O.
Panie, panie, szybko goście idą.
Służąco, zaprezentuj swój dom.
O panie, to jest moje łóżko. To jest łóżko mojego dziecka. Mój wspaniały lord pozwolił mi chować swoje, moje dziecko.
Cóż za wielkodupny, tfu, wielkoduszny twój lord jest. Oto moja trzydziesta piąta kuchnia. Zapraszam. Służko, zapodaj zagryzkę.
Jest panie.
Czekam. Ciągle czekam. Frasujesz mnie, kobieto.
Wybacz pytanie.
Dalej, dalej. Coś czuję, że dziś jestem głodny. Skończyłaś? Dziękuję. Chyba cię nie zwolnię.
Dziękuję panie.
Pozwól, że zjem w samotności. Jojo, tu jest dalej moja lodówka. Jak widzicie, zamówiłem sobie prenumeratę Heinekenu. Lubię dobrze wypić. Lodówka drzwiowa z potrójnym systemem chłodzącym. Zainstalowałem niedawno w oparciu o antarktyczny lód topniejących soczek. Dobrze, już możecie stąd iść. Won! Przedstawiam wam moją elektryczną służącą na wypadek złych czasów. Hamko, powiedz coś.
Tak, tak, na wypadek złych czasów mój wspaniały pan mnie zwolni. Tutaj jest sypialnia mojego pana. Tutaj się dzieje magia.
Sypialnia milorda i jego plazma.
Mój pan mi obiecał taki telewizor, jak będę grzeczna.
Obiecałem ci to?
Tak, panie.
Nie przypominam sobie.
Ale ja sobie przypominam.
Ach, ta dzisiejsza młodzież. Nie nagrywaj tego! Siema, siema M T V. To jest mój garaż, nasz ostatni przystanek. Eee, chciałem wam pokazać mojego Jeepa, mój najnowszy nabytek. No, miałem trochę groszy, wiecie, do wydania, więc sobie wyrzuciłem. Ale spoczy, nie? Tu wszystkie moje samochody. I jakoś się żyje, nie? No dobra. Ostatni przystanek. Won, już! Idźcie sobie!